Dzisiaj będzie filmik Lego Movie. Pierwszego dnia. Oh. Kurde, znowu musiał zepsuć się. Prawdę. No nie to. Trudno, trzeba poprawiać. Życie tak jest. Okej. Budowa. Trzeba budowa. Budujemy, okej. Wstawaj, śpioszku. Co stało się? Co stało się? Nieważne. Jakaś będzie ta tylko zjeść. Znaczy, się trudno. Tak jest. Tylko że usiednie. Czekaj. Botoliku. Ach. Tak, w ogóle nie chcę się. Ach, jesteśmy bogaci. I fajnie jest. Dobra, co sobie zrobię dzisiaj? A, czekaj, prostuję się. Boże. O, kocie. Windows, Windows, witaj Windows. I Leksiu. Jakby u was jest? A ty? Aha. Może sobie... O, czy jedziemy autem? Dzisiaj spóźnił się. Musimy iść. Musimy iść. Siad. Czekaj. Jest szybko. Się usiadamy. Bre. A dzisiaj sobota. Jak mogłam zmylić się? Jedźmy. By. Ciekawe, gdzie on jest. Go nie ma w łóżku, dziwnie. By. Okej, się siadajmy. Wyjście wcześniej do domu? Tak. Pójdziemy tutaj.
Chodźmy spać. Był ciężki dzień. Koniec. W kolejnym odcinku dajcie lajka i poproszę 12 lajków i żegnam się z wami. To pa.